Wiecie, gdy tak sobie wspominam moje złote czasy gamingu, to w sumie wypada to na czasy, kiedy chodziłem do szkoły, kiedy byłem gówniakiem. I wtedy grało się na pececie ile tylko było czasu. I to były piękne czasy, to były naprawdę piękne czasy, które wspominam z łezką wokół. Czasy, kiedy miałem za dużo czasu i za mało gier. Teraz mam za dużo gier i za mało czasu. Jaki z tego morał? Ano taki, że w sumie nie wiem. Ale dzisiaj chciałbym Wam coś pokazać. To jest komputer, który jest ze mną od w zasadzie początku mojego nagrywania na YouTubie. To jest komputer, który jest ze mną od 5 lat przynajmniej. I mogliście, jeśli jesteście długo na kanale, to mogliście nawet zobaczyć odcinek, w którym składałem go. I taki komputer jest oczywiście fajny, no bo mogę sobie go rozbudowywać, tylko że zajmuje miejsce. Zajmuje miejsce, a też nie jest już najnowszy. No i od jakiegoś czasu chodziło za mną, może by to czas był, żeby wymienić płytę główną, może to czas wymienić procesor, grafikę. Ale wiecie co, już jestem chyba zmęczony tym. Jestem zmęczony szukaniem tego, czy jakiś zasilacz nie jest na czarnej liście, czy grafika na pewno jest dobra, czy i czy i czy. Jest masa tych czy. Dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda ROG G14 Zephyrus. Mój nowy komputer do grania i nie tylko. Tak słowem wstępu, nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem laptopów gamingowych. To zawsze były ciężkie maszyny, które długo nie wytrzymywały na baterii, no i generalnie były dosyć drogie. ROG G14 Zephyrus, bo tak się w pełni nazywa ten komputer, przełamuje to trochę, bo dalej jest to sprzęt drogi, ale jest bardzo kompaktowy. Ale dobra, słuchajcie, to będzie taki mini unboxing plus moje pierwsze wrażenia, bo tak naprawdę na taki dłuższy materiał zaproszę Was już w najbliższym miesiącu, bo spędzę z tym sprzętem miesiąc i będę mógł Wam opowiedzieć o tym, jak mi się na nim gra, jak mi się na nim pracuje, bo streamuję też z niego, o tym jeszcze nie mówiłem w sumie, ale tak, ostatnie streamy były już z niego i spójrzcie, tu jest takie fajne zastosowanie, że właśnie o, otwiera się i od razu naszym oczom ukazuje się sprzęt. Tutaj w pudełku nie było tak dużo ciekawych rzeczy, żebym robił pełnoprawny unboxing. Mieliśmy standardowo kabel zasilający laptopa, no i będę musiał go wytrzeć troszkę, ale sprzęt robi naprawdę fajne wrażenie ze względu na tę perforację, która znajduje się na górze pokrywy i to jest coś, co zdecydowanie go wyróżnia, bo mocne bebechy to jedno, ale ta perforacja to jest coś, co absolutnie mnie kupiło. Więc otwórzmy go sobie. Bardzo podoba mi się to, że on, tak jak widzieliście zresztą po pudełku, kiedy otwierałem pudełko, On się wysunął. I tak samo jest też z klawiaturą, która przy rozłożeniu tego laptopa, klawiatura podnosi się do góry, przez co jest w znacznie wygodniejszej pozycji, jeśli chcemy pisać na nim, a pisze się na nim wyjątkowo dobrze i mówi to osoba, która na co dzień pracowała na MacBooku z 2019 roku i tam już była ta nowa klawiatura, także jeśli coś jest podobne do tamtej klawiatury, to jest naprawdę dobre, uwierzcie mi, pracuje się na nim fantastycznie. O, dobrze, bałem się, że nie będzie widać tego efektu na pokrywie, ale jest. Anime, w zasadzie to anime się powinno czytać, Matrix, to jest właśnie ten efekt, to są diody LED zamontowane w tej perforacji i one dają taką animację, którą możemy sobie skustomizować oczywiście. Ja teraz wejdę jednym przyciskiem do panelu zarządzania i pokażę Wam, co można z tym zrobić. Mam nadzieję, że jest to ostre. Animation Mode. Ja tu akurat teraz mam wgranego Mario, ale możemy sobie dać dowolną animację. Zaraz zrobimy sobie jakąś... Zaraz wezmę jakiś obrazek, bo już kombinowałem kilka rzeczy tutaj, próbowałem najróżniejszych. Nie zawsze to działa ze względu na to, że te LEDy tak naprawdę są zero-jedynkowe w zasadzie. No nie do końca, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, to wygląda całkiem ładnie. Zbliżająca się premiera Cyberpunka powinna Wam powiedzieć, to znaczy powinniście się domyślić od razu, jak zobaczycie. Confirm. Ok, mam nadzieję, że teraz jest to widoczne. Ja sam zerknę. Tak. Obudź się, samuraju, mamy miasto do spalenia, ale ja standardowo <clears throat> jednak wykorzystam ten efekt z Mario, który najbardziej lubię. Cyk. Apply effect. I tak jak mówiłem, to jest jedna z takich najbardziej wyróżniających ten sprzęt rzeczy, ale absolutnie to nie jest jedyna, bo na pokładzie mamy kartę graficzną 20 rtx, bo chciałem powiedzieć GTX z rozpędu, bo w tamtym komputerze miałem GTX 1060, tutaj jest rtx 2060, który naprawdę daje radę. I byłem ciekawy, pierwszą grą, jaką odpaliłem, był oczywiście Minecraft z RTX-em. Można by pomyśleć, że lepiej Control albo Watch Dogs Legion. Te gry też odpaliłem, ale jednak najlepsze możliwości ray tracingu pokazuje właśnie Minecraft. I jestem pod ogromnym wrażeniem. Mam nadzieję, że zrobię stream jakiś z tego Minecrafta, bo no rozwala łeb. Naprawdę rozwala łeb. Dodatkowo mamy tutaj jednoterabajtowy dysk SSD, więc od razu nie dość, że system możemy na nim trzymać, to i gierki. I powiem Wam, że to jest dla mnie ogromny skok, bo na tamtym komputerze No miałem SSD-ka pod system, bo tak się zawsze uczyłem, tak zostałem przygotowany, to nie, ale przyzwyczajony, że no oczywiście system to SSD, a gry to lepiej już na HDD. No ale jak jednak się zainstaluje taką grę na SSD-ku, no to panie, to ja już rozumiem, o co było to zamieszanie z tą nową generacją konsol. No nie to, że nie mam, ale wtedy jeszcze nie miałem tej nowej generacji konsol, jak dostałem tego laptopa. I no i jest ogromna różnica. Czasy wczytywania są praktycznie znikome. To ja wiem, że dla takich zatwardziałych pecetowców teraz oglądanie tego to musi być takie: o Jezu, skąd on się urwał? Co, on nigdy gry na SSD-ku nie zainstalował? No rzecz w tym, że nie, właśnie nie. Pierwszy raz mam gry, mogę mieć swoją bibliotekę gier nie za dużą zainstalowaną, bo bibliotekę na Steamie mam wbrew pozorom dosyć sporą. Mogę zainstalować to na SSD-ku i to jest super. I to jest naprawdę super, bardzo mi się to podoba. Wydajność tej karty graficznej wbudowanej to też była moja pewna obawa, że no wiecie, no laptop, karta wbudowana to pewnie nie do końca da radę. A skąd? Watch Dogs Legion byłem w stanie grać bez problemu z włączonym ray tracingiem. Także robi to naprawdę robotę, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, ale po więcej szczegółów, w których opowiem Wam trochę o kulturze jego pracy, Nie będę Was nudził cyferkami, bo to nie o to chodzi. I w sensie, no ja nie lubię też takich materiałów sam oglądać, gdzie są cyferki podane. Specyfikacja będzie w opisie po prostu. A ja chcę mówić o tym, jak mi się na tym gra i jak mi się na nim pracuje, bo myślę, że to jest dużo ważniejsze. Jak mi się w coś grało na nim, to jest właśnie to, a nie cyferki. No takie ja mam podejście do robienia materiałów. Jeśli nie podzielacie go, to trudno. Możecie oglądać innych twórców. Oczywiście udało mi się na nim skonfigurować Streamlabsa i bez problemu streamować. Dodatkowo ułatwił mi to fakt, że sprzęt ma dwa bodajże wyjścia USB typu C. Tak, z tej strony i z tej strony są dwa wyjścia USB typu C. Mamy wyjście HDMI, wyjście na słuchawki, tutaj jest wejście do ładowania, dwa USB 3.0 i to tyle z wejść. Więc tutaj huby USB były konieczne, a jako że mam już jeden hub USB do MacBooka na USB typu C, no to tutaj czułem się jak w domu. Tak samo z dyskami. Dyski też już głównie kupuję na USB typu C, więc bardzo się cieszę, że... No bo w tamtym komputerze miałem USB 3.0 i to też nie do końca działające. A tutaj wszystko podpiąłem i śmiga. Jedyne, co mi się nie podoba, ale to jest kwestia już w zasadzie chyba samego sklepu, albo i nie, że w środku był Windows Home. No ja zawsze pracowałem na professionalu i tutaj też nie widzę jakiejś dużej różnicy, ale to chyba tak bardziej świadomość z tyłu głowy, że mam Home'a teraz, to mnie tak bardzo boli. Znaczy nie bardzo, to jest, jeśli to jest mój największy ból, to możecie wiedzieć, że jest dobrze. Jest naprawdę dobrze.
Sprzęt bez problemu póki co odpala wszystkie gry, które zainstalowałem. Dzisiaj kupiłem We Happy Few i Command Conquer. No to ta druga nie jest najlepsza do testowania tego sprzętu, ale We Happy Few już jak najbardziej udało mi się je odpalić na ultra. Ale tak jak mówię, za dużo gadam w tym materiale, więcej Wam pokażę już w następnym, który będzie podsumowaniem mojego czasu z tym laptopem po miesiącu. I no to będzie grudzień, to wątpię, żebyśmy Cyberpunka odpalili, ale kto wie, kto wie, może tak. Póki co dziękuję Wam za oglądanie, kochani. Dajcie koniecznie znać, co Wy sądzicie o laptopach gamingowych, czy macie może, czy mieliście. No i powiedzcie mi, co Wy byście ustawili sobie na tę pokrywę Anime Matrix, bo no ja muszę mieć Mario, wiadomo, Mario to miłość, mimo że bluza PlayStation, ale jestem ciekaw, co Wy byście ustawili, jakiego gifa, jaki rysunek, bo to możecie ustawić co chcecie. No jeszcze słowem wstępu, jestem zakochany w wykończeniu tego laptopa, bo faktycznie sprawia on wrażenie nie gamingowego. Nie ma tutaj RGB, nie ma też klawiatury numerycznej, więc stanowi on takie połączenie pomiędzy tym światem gamingowym, a takim bardzo oficjalnym, bo to jest laptop, którego mógłbym bez problemu zabrać na spotkanie biznesowe, ze względu na to, jak fajnie jest zrobiony, to szczotkowane aluminium tutaj, zresztą cały jest wykonany z niego i to dokładam uwagi, ale dodaje też niesamowitego uroku i stylu. To jest naprawdę bardzo ładny sprzęt, bardzo dobrze wykonany, ale trochę więcej o nim opowiem w następnym materiale. To jest tylko taka zajawka, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać już wkrótce. No ale wracając do tego końca, kochani, dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak Wam się podoba ten laptop, czy co byście ustawili sobie na tę Anime Matrix, czy macie laptopa gamingowego, mieliście, jaki macie stosunek. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, ja Wam dziękuję za oglądanie, dziękuję moim wspornikom za wspieranie rozwoju kanału, to dzięki Wam jest to wszystko możliwe. Jeśli nie wiecie, kim, czym są wspornicy i jakie mają benefity, zapraszam Was do zakładki Wspieranie. Tam się wszystkiego dowiecie, jakie macie benefity za każdy z progów. A póki co, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani, i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się i bądźcie w zdrowiu. Serwus!